Dziś chciałbym Was zaprosić do rozważenia wspólnie pewnego tematu. Czy psycholog powinien być traktowany jak każdy inny człowiek? Pewnie zauważyliście, jeżeli oglądacie moje filmy, że regularnie i z wielkim zainteresowaniem czytam Wasze komentarze pod moimi filmami i zawsze oddaję się nad nimi pewnej refleksji. Chcę, żebyście wiedzieli, że Wasze zdanie jest dla mnie naprawdę ważne i nawet jeśli nie zgadzam się z Wami w pewnych kwestiach, to tak czy inaczej szanuję to, że poświęciliście mi swój czas i swoją uwagę, żeby swoim zdaniem się ze mną podzielić. Dziękuję Wam za to i oczywiście proszę o więcej. I tak na przykład Klaudia, czyli jedna z osób, które regularnie dzielą się swoimi spostrzeżeniami pod moimi filmami, poprosiła o dzisiejszy temat, czyli moje spojrzenie na psychologa jako człowieka, czyli niekoniecznie specjalistę zdrowia psychicznego, nie eksperta w swojej branży, ale, ale bardziej na ten typowo ludzki aspekt pracy psychologa. A ja? Ja postanowiłem, że nie tylko podzielę się z Wami moimi doświadczeniami, ale także przygotowując się do tego materiału, przeprowadziłem badanie wśród psychologów, z którymi współpracuję na co dzień, na stałe, ale również z takimi psychologami, z którymi współpracuję od czasu do czasu i zapytałem również o ich spojrzenie. No i pomyślałem sobie, że może Was to zainteresować, również ta perspektywa innych psychologów. Jeśli miałem rację, dajcie mi znać w komentarzach. Jeśli nie miałem racji, oczywiście też dajcie mi znać. Pod jednym z moich filmów pojawił się komentarz, że to właśnie psycholog, psycholodzy mają największy kibel w głowie czy w życiu. Jeśli macie ochotę, to zachęcam Was do odszukania, pod którym to filmem było i jak dokładnie brzmiało to e, sformułowanie. No i myślę, że ten komentarz pięknie wpisuje się w takie dość częste przekonanie, że największe problemy z psychiką ma właśnie psycholog. Spotkaliście się kiedyś z takim przekonaniem? Dajcie znać. Wiem, że ja na pewno słyszałem to mnóstwo razy. Jak może pamiętacie z moich filmów, jestem zwolennikiem psychologii naukowej, czyli jeśli coś potwierdzają wiarygodne badania, to jest to dla mnie informacja wartościowa. Jeśli nie, to póki to nie zostanie dowiedzione naukowo, ja traktuję to wyłącznie jako informację anegdotyczną.
I zgadnijcie co, żadne badania, na które trafiłem, nie pokazują, żeby psycholodzy faktycznie mieli zapadać częściej na choroby czy zaburzenia psychiczne niż osoby specjalizujące się w innych dziedzinach, specjaliści innych obszarów. Ale nie zmienia to faktu, że psycholodzy również korzystają ze wsparcia psychologicznego. Tak jest i bardzo możliwe, że korzystają ze wsparcia psychologicznego relatywnie częściej niż przedstawiciele innych profesji. Ale czy nawet jeśli tak jest, czy automatycznie to oznacza, że częściej borykają się psycholodzy z zaburzeniami psychicznymi? Moim zdaniem wcale niekoniecznie. Przede wszystkim dlatego, że do psychologa większość, większość ludzi przychodzi z jakimiś przejściowymi problemami, z jakimiś kryzysami, które przeżywają, a to jeszcze nie oznacza, że ktoś ma zaburzenia psychiczne. Raczej może to wynikać z wiedzy na temat ludzkiej psychiki i świadomości co do tego, że wsparcie psychologiczne ma sens, jest pomocne i ułatwia radzenie sobie ze swoimi trudnościami. Psycholodzy to wiedzą, dlatego chętnie sami też korzystają z pomocy psychologicznej. A inna kwestia, która gdzieś tam kołacze się w głowach wielu z nas, to pytanie, czy może być psychologiem osoba, która leczy się psychiatrycznie, czyli która le- bierze leki psychiatryczne, takie, które wpływają na funkcjonowanie mózgu, umysłu człowieka. Przecież jeśli ktoś leczy e, się psychiatrycznie, to pewnie jest niebezpieczny. Niebezpieczny dla świata, prawda? Otóż nieprawda. Chorób, zaburzeń w obszarze psychiki człowieka jest naprawdę całe mnóstwo. Tyle, że pozwalając, większość z nich pozwala leczyć się bardzo skutecznie, pozwala funkcjonować całkowicie spokojnie i bez żadnych trudności. Ewentualnie są pewne a, zaburzenia, które w jakimś stopniu uprzykrzają życie danej osoby, ale absolutnie nie znaczy to, że te osoby koniecznie zagrażają innym, zagrażają na przykład swoim pacjentom. No i tak jak diabetolog może mieć cukrzycę, okulista może mieć astygmatyzm, tak psycholog może mieć trudności ze swoją psychiką, może wymagać również pomocy psychiatrycznej, ale ani wy nie powinniście się bać wizyty u psychiatry, bo to jest lekarz, jak każdy inny, ani nie macie też co obawiać się, jeśli wasz psycholog korzysta z leczenia psychiatrycznego, bo to samo w sobie jeszcze nie stanowi dla was absolutnie żadnego niebezpieczeństwa. Psycholog, jak każdy inny człowiek, może zachorować, a samo wykształcenie psychologiczne no nie będzie w stanie go uchronić przed każdym zaburzeniem. Psycholog, jak każdy człowiek, ma też swoje potrzeby, a żeby je zaspokajać, Po prostu musi otrzymywać za swoją pracę wynagrodzenie. I tu pojawia się takie ciekawe i dosyć popularne przeświadczenie wielu, wielu osób, że ktoś, kto pracuje w zawodzie pomocowym, takim jak psycholog, powinien pełnić swoje obowiązki wyłącznie za darmo, nieodpłatnie. Bo skoro ktoś wybrał taki zawód pomocowy, to niech cierpi. No nie powinien brać za to pieniędzy, bo przecież często, często ludzi nie stać na psychologa prywatnie. No bo tak jest, nie stać. Tak jest w Polsce często, niestety, że ludzi nie stać chociażby na wykupienie leków, na zapłacenie prądu czy opłacenie czynszu. Czy psycholog, który często kształci się na kosztownych studiach, minimum pięcioletnie studia, bo zgodnie z polskim prawem trzyletnie studia na kierunku psychologii nie uprawniają kogoś do nazywania się psychologiem, ani dwuletnie uzupełniające studia magisterskie na kierunku psychologii nie dają uprawnień psychologa, jeśli licencjat robiliśmy z innego kierunku, na przykład pedagogiki. No więc kosztownych pięć lat studiów, często praktyki w szpitalach psychiatrycznych, w przychodniach, w gabinetach, za które sam student musi często płacić naprawdę kupę kasy. Dodatkowe kursy, dodatkowe szkolenia po to, żeby potem nie móc się utrzymać z pensji psychologa. Bardzo jestem ciekaw waszego zdania na ten temat. Czy faktycznie psycholog powinien pracować za free, za darmo, albo za jałmużnę, za pół darmo? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Natomiast z tym tematem wiąże się jeszcze jedno ciekawe zjawisko. Skoro psycholog jest taki wykształcony w zakresie tego, jak działa ludzki mózg, ludzki umysł, to pewnie psycholog potrafi czytać w myślach drugiego człowieka. Albo na pierwszy rzut oka potrafi od razu rozpoznać wszystkie zaburzenia psychiczne. Albo odkryć wbrew naszej woli jakieś kompromitujące fakty z naszego życia. A może nawet psycholog potrafi kontrolować nasz umysł, manipulować nami. Otóż nie. Psycholog to nie wróżka, to nie magik, to nie czarodziej ani czarnoksiężnik. Nie ma szklanej kuli, nie kontaktuje się z duchami waszych przodków, nie potrafi zmusić nas do posłuszeństwa swojej woli. Co ciekawe, psycholodzy to jedna z najbardziej podatnych, moim zdaniem przynajmniej, grup zawodowych, która niezwykle naiwnie daje się robić w, no powiedzmy, że daje się robić w jajo. Jest to kwestia odmawiania samemu sobie kompetencji. W tym psycholodzy brylują.
I zauważyłem, że to już zaczyna się na studiach. Często już wśród studentów panuje takie przeświadczenie, że nawet skończenie pięcioletnich studiów psychologicznych nie dają żadnych kompetencji, aby pomóc drugiemu człowiekowi w kryzysie. Co ja słyszę? E, takie hasła. No, ja muszę najpierw obronić magisterkę, żeby w ogóle zacząć myśleć o jakiejś szkole psychoterapii, żeby dopiero potem pomagać. Co za piramidalna bzdura! Jak napisanie pracy pseudonaukowej ma komukolwiek dodać kompetencji pomagania drugiej osobie? Już od pierwszego roku studenci mogą i moim zdaniem powinni udzielać się w możliwie wielu inicjatywach pomocowych, na przykład wolontariackich. Jest cała masa instytucji, które właśnie opierają się na takiej pomocy. Pewnie to nie oznacza jeszcze samodzielnej pracy z pacjentem klinicznym. Tego osoba przed skończeniem studiów robić nie może, ale ma możliwość niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. Ma możliwość zdobywania samemu wiedzy praktycznej, bo posłuchajcie mnie teraz bardzo uważnie. Jeżeli słuchają tego studenci psychologii, to chciałbym, żebyście wzięli to do swoich serduszek. Żadna książka, żadne studia, żaden kurs nie zastąpią kontaktu z prawdziwym człowiekiem, z pacjentem. Oczywiście jeśli mówimy o psychologii klinicznej, okay? Czyli o takim psychologu, który zajmuje się zaburzeniami psychicznymi. Natomiast co ja widzę u studentów na morgi? Uciekanie od pacjentów, uciekanie od praktyki. Jak praktyka to tylko w szkole, ale nie z pacjentem. Uciekanie do książek, uciekanie do kursów, uciekanie do szkoleń, zdobywanie papierków, masy papierków zamiast praktycznej, przydatnej i niezbędnej wiedzy praktycznej. Często robią to, bo dali sobie wmówić, że bez tego nic nie umieją. Są nawet psycholodzy, którzy uważają, że niezbędne do psychoterapii jest właśnie zapisanie się po tych pięcioletnich studiach psychologicznych na kolejne czteroletnie szkolenie psychoterapeutyczne. Psychoterapeutyczne. A jest to bzdura, bo zgodnie z polskim prawem jest jedna ustawa o zawodzie psychologa z dwa tysiące pierwszego roku, która mówi bardzo jasno, że psycholog po pięcioletnich studiach psychologicznych może wykonywać samodzielnie psychoterapię i nie potrzebuje do tego dodatkowej szkoły psychoterapii, żeby zacząć pracę pomocową. A wielu absolwentów nawet po tej obronie pracy magisterskiej boi się leczyć terapeutycznie pacjenta. Boją się, bo nie wierzą w swoje siły, czują się bezbronni.
No i co? Myślicie, że kolejne szkolenie, kolejne kursy ich tymi kompetencjami jakoś magicznie napełnią? A kolejne stosy przeczytanych książek bez możliwości sprawdzenia wiedzy w praktyce im wystarczą do pomocy, do niesienia tej pomocy pacjentom? Odezwijcie się w komentarzach, bo bardzo jestem ciekaw Waszego zdania na ten temat. Zobaczcie więc, psycholog to człowiek ze wszelkimi ludzkimi wadami, słabościami, obawami, cechami, potrzebami. I niech będzie to dla Was zachętą, niech to będzie dla Was otuchą, że nawet jeśli sami mamy jakiś problem i potrzebujemy wsparcia psychologa, to my idziemy do drugiego człowieka, takiego jak my, kogoś, kto tak jak my poznał blaski i cienie życia w zdrowiu, a czasami też w chorobie. Jeżeli mogę coś zasugerować, to zawsze wybierajcie tych psychologów, którzy mają doświadczenie praktyczne, bo to, że ktoś jest magistrem psychologii, równie dobrze może oznaczać, że jest to osoba, która nigdy w życiu nie widziała prawdziwego pacjenta, a swoje praktyki robiła chociażby w korporacji w branży I T. Nigdy nie wiecie, na kogo traficie. Czekam na komentarze z Waszej strony. Do usłyszenia następnym razem.